Witamy wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku, a dzisiaj będzie odcinek z marynowania jajek, więc zapraszamy do oglądania. Potrzebne są nam jajka, trzy słoiki takie litrowe i co jeszcze?
My będziemy je marynować na trzy sposoby, więc mamy sok z ogórków kiszonych, z kiszonej kapusty oraz zakwas z buraków.
Tak, jakbyście chcieli kupić takie zakwasy, link będzie pod filmem. No i tak, nastawiamy wodę i musimy te wszystkie jajka zgotować na twardo. Wszystkie jajka wrzucone, to teraz czekamy. Jajka ugotowane. No i co? Wkładamy do słoików.
Dokładnie. Wsią.
Ile dałaś?
Sześć.
To daj siedem. Dawaj do następnego. Będą marynowane jajka. Na zimę.
Mhm.
Ciekawe, jak będą smakować.
O, zobaczymy. Siedem. Siedem. Zostały jeszcze trzy na to.
No to po jednym jeszcze wrzuć. Dobra, zalewamy. Co pierwsze?
Sok z kapusty kiszonej.
Dobra, zalewaj. Zobaczymy, czy nam starczy te, ta jedna butelka.
No.
Nie no, chyba starczy.
Powinno. Nawet może będzie za... Ale nie. No troszkę więcej.
Dobra, to się resztę wypije.
Tak.
Dobra, jeszcze leję. O, dobra, wystarczy.
No jeszcze odrobinkę zostało.
Dobra, drugi słoik zalewamy.
Zakwas z buraków.
Ale będą czerwone jajka.
No.
Ale to ładnie wygląda.
Kurde.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, wystarczy. No i ostatni słoik.
Sok z ogórków kiszonych.
Tak.
O, a tego dużo było. Troszkę się wylało.
Oj, tam trudno. Ale to bardzo ładnie wygląda ten kolor.
No, ślicznie.
A jeszcze, jeszcze. O, i wystarczy.
Nasze jajka w słoikach są już zalane. Teraz należy je odstawić w sumie najlepiej do piwnicy, żeby było to ciemne i chłodne miejsce. I w sumie przechowujemy tak jak ogórki kiszone, tak czyli trzymamy przez pewien czas i po czasie po prostu możemy je skonsumować, tak?
Jest to ogólnie świetny sposób na przechowywanie w sumie jajek. Jeżeli macie dużo kur, które znoszą wam dużo jajek, to możecie spróbować w ten sposób. Więc co? My wstawimy słoiki do piwnicy i widzimy się za jakiś czas.
Minęło dwa tygodnie i zobaczcie nasze jajka marynowane. Nic się nie zepsuło, czyli jest dobrze. Wieczka napęczniałe. Teraz będziemy otwierać i próbować.
No to otwieramy pierwszy słoik, czyli jajka w zakwasie z buraków.
Strzeli?
Co? Tak? Nie?
Psyknęło ładnie.
Psyknęło.
Dobra, wyciągałem pierwsze jajko.
Czuję barszcz. <laughs>
I co? Patrzcie, jakie jajko fajne.
Fioletowe.
Wezmę jeszcze jedno, wyciągnę. Tak samo fioletowe. Nie zepsuło się na pewno. Dobra, musimy przekroić. Jak to w środku wygląda. Zobaczcie.
O, jakie ładne. Takie kolorowe.
No, patrzcie.
O kurde.
No to próbuję to jajko. Zobaczymy, jak smakuje. No, smakuje, jakbym barszcz jadł, czerwony.
No widzisz, mówiłam, że pachnie barszczem.
No, chcesz próbować?
Nie, dziękuję.
To ja zjem wszystko.
Smacznego. Czas na drugi słoik, czyli jajka w soku z ogórków kiszonych.
Tak, otwieramy. To chyba strzeli.
O, tak, tak.
O! Dobra, wyciągamy.
Jedno.
Takie dziwne, twarde te jajka.
Mm.
Ciągnę dwa, ja to wszystko zjem do wieczora.
Dobrze, będziesz zdrowy.
No jak.
<laughs>
No w środku pewnie tak samo wygląda.
Rozkrajasz. No tak, to na pewno się nie zmieniło.
O, zobaczcie. Normalne jajko.
Tylko na pewno zmienił się smak.
No właśnie. Dobra, to od razu próbuję. No jakbym jadł taką sałatkę warzywną. Z ogórkiem i z jajkiem.
Tak?
No, robi się taką na święta przecież.
Mhm.
No, takie fajne, kwaskowate jajko. Pyszne.
I ostatni, trzeci słoik, czyli jajka w soku z kapusty kiszonej.
Tak. O, ten troszkę słabiej psyknął.
Mhm.
Ale nie widzę, żeby było zepsute. Więc wyciągamy. No i co? Jak będą smakować?
Nie wiem, ja osobiście nie lubię kiszonej kapusty, więc...
A ja uwielbiam, bo jest zdrowa. Dobra, próbuję.
No dobra, dobra. Takie średnie.
No takie kwaśne jajko.
Tak?
No, ale dobre.
Z ogórków lepsze czy to lepsze?
Najlepsze z ogórków.
Tak?
No.
Dobrze.
No to co? W dzisiejszym odcinku przedstawiliśmy Wam przepis na marynowane jajka, który koniecznie musicie spróbować. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza pod filmem. No i co?
Z naszej strony to by było wszystko. Do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!